Cześć, pokażę Ci, jak włączyć dynamiczny ekran blokady na Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć plus. Ta opcja pozwoli Ci zmieniać tapetę ekranu blokady za każdym razem, gdy otworzysz telefon. Przejdźmy więc do ustawień, następnie do tapety i styl, zmień tapety, a potem przejdź do usługi tapet. Możesz kliknąć tutaj na dynamiczny ekran blokady lub kliknąć tę strzałkę. Aby go tutaj włączyć, możesz także kliknąć tutaj, aby zmienić jego ustawienia, więc możesz tu zobaczyć, że tam nowe, nowe obrazy będą zmieniane co dwa tygodnie i możesz wybrać do pięciu kategorii. Wybierzmy więc kategorię, którą chcemy, powiedzmy, że chcemy jedzenie, następnie życie, czy cokolwiek innego. Potem może koty, psy, o inaczej zwierzęta. Teraz poczekajmy, aż się pobierze. A teraz możemy po prostu upewnić się, że jest ustawione. A potem, gdy zablokuję telefon i odblokuję go, pokazuję teraz psa. Teraz pokażę coś innego, na przykład kota. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Teraz to, e, myślę, lis. Potem to jedzenie. A potem zobaczymy szczoteczki do zębów z jakiegoś powodu. Więc to są są mam dynamiczne, mam ekrany blokady. To wszystko. Polub i subskrybuj. Zobaczenia następnym razem.